W końcu mogę odpocząć po dwóch zmianach. Jeżeli to szef obiecuje, że jutro rzucę mu wypowiedzenie. GreGG? Po co on miał do mnie dzwonić? Halo, GreGG!
Ej, kruszec, słuchaj, jest sprawa.
O co chodzi?
Słuchaj mnie, musisz gdzieś polecieć.
Gdzie?
Na Wielkie Pustkowie.
Wielkie Pustkowie? Dlaczego?
Zbyt, zbyt wiele, żeby to teraz tłumaczyć. Wszystkiego dowiesz się na miejscu.
Dobra, na razie. Czemu na Wielkie Pustkowie? O co w tym wszystkim chodzi? No trudno, spakuję się i jutro wylatuję. Tak wcześnie budzik? O co chodzi? Już 9:00 rano? Za godzinę mam samolot! Idę szybko coś zjeść, umyć zęby i ubrać się i muszę iść na lotnisko. Gdzie jest kuchnia? Tu.
To chyba tutaj. Nie ma go w domu? Otwarte? Nie może być. Czemu tu tak pusto? Coś leży pod drukarką? Bilet? Na Wielkie Pustkowie? O co chodzi? Właśnie wyleciał. Zostawię ten list tutaj i idę na drugi samolot, by być równo z Kruszcem. Uff, zdążyłem. Oba szybko miejsce zajmę. No nareszcie. Długi jakiś był ten lot.
Uff, długi ten był lot, ale okej. Jasiek?
Kruszec?
Co ty tutaj robisz?
Przyleciałem za tobą, zostawiłem ci list w domu.
Jaki list?
Za długo, żeby tłumaczyć ci teraz. Jak wrócimy, to przeczytasz.
Nie wiem, czy wrócimy.
Czemu?
Bo z tego wiem, to samoloty nie kursują powrotnie.
Więc po co tu przyleciałeś?
GreGG mi powiedział, że muszę tu przylecieć. Ma jakąś ważną sprawę.
Wiesz, gdzie on w ogóle mieszka?
Nie, więc będziemy musieli przejść przez całe miasto.
Aha.
Ej, Kapucia, to nie są Kruszec i Jasiek?
Nie wiem, nie widzę ich dobrze.
To oni, chodźmy do nich.
Musimy znaleźć dom GreGGa.
Najpierw znajdźmy jakiś sklep, bo nie mam nic do ani jedzenia, ani do picia.
Siema, chłopaki.
Siema.
Siemka.
Brotkid? Kapucia? Co wy tu robicie?
Właśnie, jak wy się tu dostaliście?
Mieszkamy tu dosyć od dawna.
To wiecie może, gdzie mieszka GreGG?
To wiecie,
GreGG?
Tak.
Wiedzieliśmy, <laughs> że on tu w ogóle mieszka.
To musimy przejść całe miasto. Może znajdziemy jego dom.
nie będzie z tym problemu. Koło wszystkich domów są imiona ich właścicieli.
To ruszamy.
Tu są nasze domy dwa obok siebie.
Nieźle, a ten tutaj?
Ten tutaj jest na sprzedaż.
Możliwe, że tutaj zamieszkamy z Jaśkiem.
A ten tutaj?
To dom Adameśka. Nie wiadomo, kiedy tutaj wróci.
Czemu?
Musiał wylecieć pilnie z pracy do USA dosyć niedawno. Powiedział, że może go nie być przez nawet kilkanaście miesięcy.
A ten tutaj?
To jest mój dom.
Słuchajcie, mam pytanie. Gdzieś tu jakiś sklep niedaleko za rogiem?
Tutaj za rogiem jest Żabka.
Ja z Jaśkiem idziemy coś zjeść. Nic nie jedliśmy przez 10 godzin, bo zapomnieliśmy wziąć jakiś kanapek. Możemy iść dalej.
W okolicy został tylko jeden dom, który kiedyś nie był zasiedlony. Może tam mieszka GreGG?
Warto sprawdzić.
Dobra, to tutaj.
To ja pierwszy zadzwonię.
Chłopaki? Wy tu przyszliście razem?
Ja i Jasiek dopiero tutaj co przylecieliśmy. Brotkid i Kapucia od dawna tu mieszkają.
Skoro jesteście wszyscy, to dobrze. Musimy coś obgadać. Chodź do mojego pokoju.
Teraz możesz wytłumaczyć, dlaczego po mnie tu dzwoniłeś.
Chodzi o odbudowę Gregowic.
Chcesz odbudować Gregowice?
Tak, ale to będzie ciężkie. Potrzebujemy dużo ludzi, materiałów i czasu.
Myślę, że jeżeli się całą ekipą weźmiemy w garść, to damy radę.
No, sami nie damy rady. Taką ekipą zajmie nam to kilka lat. Gdybyśmy mieli więcej rąk do pracy, to damy radę zrobić to maksymalnie w rok.
Może zapytam mieszkańców, czy chcą nam pomóc.
Myślisz, że się zgodzą?
Raczej się zgodzą, przecież nas znają. No, oprócz Jaśka i Kruszca.
Większość się raczej zgodzi.
Jutro przejdziemy po mieście i się spytamy. Miejmy nadzieję, że się zgodzą.
Możemy z Kruszcem przenocować kogoś u was?
Mam dwa wolne pokoje, możecie się zatrzymać u mnie.
Pewnie niedługo kupimy te dwa wolne domy, o których mówili Brotkid i Kapucia.
To jutro rano spotkamy się tutaj i chodzimy pytać mieszkańców, czy pomogą w budowaniu.
Miejmy nadzieję, że się zgodzą.
Ja już muszę iść.
Ja też.
To trzymajcie się, chłopaki. Trzeba już iść spać, skoro rano chcemy chodzić po całym mieście.
Ja raczej nie będę dzisiaj za dużo spał.
Czemu?
Będę szykował plan Gregowic.
Już będziesz opracowywał plan?
No, pracuję nad tym od kilku tygodni. Powoli go kończę, dlatego po ciebie zadzwoniłem.
Ja ci pomogę, sam za dużo nie zadziałasz w nocy, skoro plan już na wykończeniu.
Chłopaki, czas przygotować dużo kawy, bo będziemy całą noc pracować.
No dobrze, że mam zapas. Kilkanaście nocy z pracą nad Gregowicami i cała jedna szafka w kuchni pełna kawy.
Bierzmy się do pracy. Plan skończony, za 30 minut będą chłopaki.
Idę wziąć szybki prysznic.
Ja po tobie, Greg.
Ja po Jaśku.
No ktoś dzwoni do drzwi. Pójdę otworzyć. To chyba chłopaki. Siema chłopaki.
Siema.
Siemano.
Jak przyjdziemy po mieście, to wam coś pokażę.
Chyba masz coś grubego.
Coś bardzo grubego.
Już się nie mogę doczekać.
Dobra, koniec pieprzenia, idziemy na miasto.
Dobra, rozdzielmy się i chodźmy w grupach po dwóch. No dobra, to rozdzielmy się i chodźmy w grupach po dwóch.
Dobry pomysł.
Chodź za mną, Kruszec.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, chłopaki. Co was do mnie sprowadza?
Przyszliśmy się pana spytać, czy chciałby nam pan pomóc w budowie nowego miasta niedaleko nas.
Bardzo chętnie. Wiadomo, kiedy rozpoczną się prace?
Nie wiemy, nasz znajomy GreGG dowodzi całym projektem, więc jeżeli ma pan pytania odnośnie budowy, to musi pan pójść do niego.
Dobrze, dziękuję, że pytaliście. Miłego dnia.
Do widzenia.
Jest sukces.
Dzień dobry.
Dzień dobry, GreGG. Co ciebie sprowadza z kolegą?
Chcieliśmy się spytać, czy chciałby pan nam pomóc w budowie nowego miasta niedaleko.
Chętnie bym mógł, ale za kilka dni wylatuję do Ameryki. Nie będzie mnie kilkanaście miesięcy.
A, no dobrze, to dziękujemy i życzymy miłego pobytu w Ameryce.
Dziękuję, do widzenia.
Tym razem się nie udało, ale mam nadzieję, że innym idzie lepiej.
I jak wam poszło?
U nas wszyscy są chętni.
Od nas tylko połowa zapytanych była chętna. Większość ma pilne wyloty.
Czyli łącznie zgodziło się 70% miasta, czyli jakieś, poczekajcie.
87 osób.
No właśnie, to dużo.
Dobra, GreGG, teraz pokaż nam to i czym mówiłeś, że musisz nam pokazać.
Dobra, chodźcie.
GreGG, zostawiłeś to na biurku.
Wiem, wiem.
To co chcesz nam pokazać?
Chłopaki, gdzie są te plany?
Jakie plany?
No miałem wam pokazać plany Gregowic, ale ich nie ma.
Okno jest otwarte.
Wiatrak ciągle działa.
Nie mów, że wywaliło nam plany.
Wywiało je.
Tylko nie to.
Chłopaki,
Co jest?
O co chodzi?
jak chodziliśmy po sąsiadach, to jeden za oknem, za który wypadły plany, robił ognisko.
Nie gadaj.
Czyli?
Jakaś kartka ze strony domu GreGGa wleciała przez wiatrak do ogniska.
No to straciliśmy plany.
Co teraz robimy?
Nie mam pojęcia.